Cześć kochani, dziś mamy Wielkanocną niedzielę i postanowiłam nagrać takiego vloga. Jestem bez makijażu i sobie pokażę Wam, jak robię masaż kamieniem gua sha. Ja mam gua sha z kamienia kwarcowego o kolorze różowym. Przeciągam do pulsa i następnie do serca odciągam krew i limfę. Teraz ręce są we krwi, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością. I tak samo będę robiła drugą stronę. Jest to stara chińska metoda masażu. Ja mam taką formę. Są jeszcze serduszka, półkola, półksiężyce, także można sobie wybrać to, co najbardziej pasuje. Dochodzą wszędzie, bardzo głęboki jest to masaż i w sumie pomocny. Dobrze, potem teraz położę sobie podkład firmy Manhattan o numerze 86. Jest to bardzo ciemny podkład, ale ja go naprawdę niewiele wezmę. I z tego względu, że ja mam szyję ciemniejszą dużo od twarzy. Teraz może nawet to nie jest takie widoczne, ponieważ na szyję położyłam sobie taki sztyft z Babor o faktorze 50 i troszkę mi to się rozjaśniło, ale tak to jest to bardzo widoczne. To są skutki wcześniejszego długoletniego opalania i narażania na bardzo mocne poparzenia mojej skóry, bo ja się mocno parzyłam. Także tak to wygląda. On teraz wygląda bardzo ciemny, ale po chwili on tak się wtopi w moją skórę i nie będzie to tak wyglądało jak teraz. Aczkolwiek do szyi będzie bardzo dopasowany. Mam szyję bardzo, bardzo, bardzo Zmasakrowaną można powiedzieć po tylu latach opalania. Nie wiem, ile to lat nawet. 30? Mocnego na promieniowywania. Chociaż na słońcu też na początku opalałam. Tutaj jest korektor z Maybelline. To jest ten ciemniejszy odcień, bo są chyba tylko dwa, jaśniejszy i ciemniejszy. To ja mam ten ciemniejszy i sobie tylko tam, gdzie potrzebuję, dokładam tego korektora. Tu mi się taki pryszcz zrobił trochę bolący, więc go też zamaskuję. Z tej kredki używam już tylko szczoteczki, żeby wyczesać podkład z brwi. Wow, trochę za głośno. Troszkę za głośno. No, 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 no. Coś się zwiesiło. Chciałam, żeby coś tam troszkę brzdrękało. Dobra. To jest z firmy RL rozświetlacz, który ja daję na całą twarz, żeby przykryć podkład. I od razu sobie rozświetlam delikatnie twarz, żeby była taka bardziej promienista. Uszy. No i tak jak widzicie, wcale nie wyglądam jakoś tam ciemno jak Baba Jaga.
Łzy po sercu popłynęły, zrozumiałem wtedy, że wietrze ponieś moją pieśń, pieśń goryczy, pieśń rozpaczy, matko moja, jest mi źle.
Na powieki nakładam różowy cień. Mam pojedyncze cienie, ja nie mam paletek całych. Mam tam jakąś jedną paletkę, której nie używam. I jest to, córka mi przysłała to z Polski, ponieważ tutaj nie ma pojedynczych cieni. W ogóle nieznana mi firma. W ogóle nieznana mi firma. Nawet już mi się starło to wszystko, także sobie położę na całą powiekę.
Jedno oko zrobię, a drugie zrobię poza wizją. I na dolną powiekę też ten sam cień nakładam.
A miłości twoje z fałszem, czy nie mogę, chciałbym zasnąć, lecz na zawsze. Dech mój, ktoś wyniesie moje ciało, a na sali będzie znów czarny chleb i czarna kawa. Opętani samotnością szukają szczęścia, które zwie się wolnością.
W kącik sobie położę. To jest Revolution? Dobrze mówię? Tak, Revolution. Highlighter Angel. Angel. I tutaj sobie w kącik położę taki, o proszę. Piękny rozświetlacz. Ja lubię się świecić. A na policzki położę taki kolor delikatnie ceglasty, który bardzo lubię. Jedną stronę robię, tak jak mówię, żeby nie przedłużać, a drugą zrobię potem. Teraz pod oko. Muszę wstać. No chociaż tutaj też miałam czarną kredkę. Zrobię sobie brwi i zrobię sobie czarną kredką linię. Zaraz. Och, coś upadło, nie szkodzi. Dobra. Brwi. Dobrze, kochani, ja już sobie zrobiłam drugie oko. I tak to wygląda. I chciałam Wam powiedzieć, że mam szczotkę teraz całkowicie z włosia dzika, z sierści dzika. I ja teraz tylko tak gładzę swoje włosy i dzięki temu te włosy mi rosną i one są już dosyć, dosyć, dosyć długie. I przede wszystkim równe. Nie mam wyszczępionych końcówek, przede wszystkim po prawej stronie. Prawa strona również mi rośnie. Więc to jest tylko takie gładzenie. A jeżeli chcę wykonać masaż sobie skóry głowy, żeby ją dobrze ukryć, to po prostu ją masuję palcami. I ta szczotka jest naprawdę bardzo fajna, nie wyrywa w ogóle włosów, nie skrusza ich i każdemu ją polecam. Polecam.
Aha. No, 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 no.
Dobrze, także tak wygląda moja no pielęgnacja jako pielęgnacja, ale tak wygląda mój makijaż na dzisiejszy dzień. Lubię spineczkę sobie jakąś dorzucić jeszcze na boczek. Także mam na bok. Nie lubię zdrobnień, sama powiedziałam na boczek. O, na przykład taką. Do potem. Kochani, Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, cieszmy się. Jednak, moi kochani, to nie będzie vlog, ponieważ to już wyszło bardzo długo. Chcę Wam pokazać, że u nas jest piękna pogoda. Cudowna, słoneczna, typowo świąteczna. Ja mam w biustonoszu parę pieniążków na kukułkę, żeby po prostu mnie nie okukała. I będę sobie miło dzień spędzała. Buziaki!